Normalnych czołgów jest Gun Carrier, KWK i Crusader. I to tyle. Reszta to Churchill Avre. Wyzwali mnie, chyba że... Dawaj go, dawaj go. Tak jest. Czekaj, czekaj, to ile w końcu tu jest? 90 metrów. <laughs> Nie, dobra. Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. No, w dzisiejszym odcinku przejedziemy się czołgiem eventowym, którego można było zrobić w evencie. Jest to brytyjski czołg na 2.7 Churchill Avre Petard. Powiem tak, zrobiłem ten czołg, w sumie jakoś tak grałem w tego War Thundera, to samo się nabijało, no i odblokowałem <laughs> tego Churchilla. W ogóle myślałem, że ten czołg będzie na jakimś 3-3-3-7, okazało się, że to będzie 2.7, no i popatrzyłem na pancerz, no i to jest na 2.7, 89 mm, bardzo dużo, bardzo dużo, no ale mamy działo, które strzela z... O, samolot leci. Ale mamy działo, które strzela maksymalnie chyba na 160 metrów, kurde, i trzeba podjeżdżać na dosłownie 50 metrów do przeciwnika, żeby go trafić. I czas przeładowania też nie jest za ciekawy. A teraz przejdziemy do historii tego pojazdu. Jeżeli oczywiście wam się nie chce słuchać tej historii, to przeskoczcie sobie do rozgrywki. Churchill ten został uzbrojony w karabin maszynowy Bessa kalibru 7,92 mm oraz 230 mm moździerz Petard, opracowany przez Stewarta Blackera, czy jakkolwiek to się czyta, strzelającymi pociskami o masie 18 kg z 13-kilogramową głowicą bojową. Do przodu pojazdu zamontowano lemierz, na kadłubie dodatkowe stalowe skrzynie na sprzęt saperski. Ze sobą pojazd mógł ciągnąć stalowe sanie, na których układano potrzebne materiały. Wnętrze czołgu zmieniono całkowicie. Najwięcej miejsca zajmował moździerz, który był stabilizowany poziomo, a jego masa wynosiła ponad 2,5 tony. Z powodu małej prędkości wylotowej pocisku można się było przyglądać jego prawie 70-metrowym lotom. Szybko pojawił się przydomek latający kubeł na śmieci. Próby nowego pojazdu gąsienicowego przeprowadzono bez znacznych zakłóceń, więc w 1943 roku mogła ruszyć jego produkcja. Pierwsze 108 Churchillów przebudowano jeszcze w wojskowych warsztatach naprawczych, ale wszystkie dalsze powstały już w przedsiębiorstwach cywilnych. Avre dowiódł swojej nieocenionej wartości już na początku inwazji w Normandii oraz we wszystkich następnych walkach, aż do kapitulacji Niemiec. Czołg ten pozostał w aktywnej służbie aż do lat 60. Jednak kiedy podwozie nie sprostało nowym wymogom, został zastąpiony przez nowoczesne pojazdy takie jak Centuriony czy Chieftainy. No i tutaj historia kończy się tego pojazdu. Przeskoczymy do tej gry. Tak jak mówiłem na początku, prześwietny pancerz jak na 2.7.
Od przodu tu jest 89 mm, wieża też 89 plus, te gąsienice potężne to jest ponad 30 mm <clears throat> pancerza. Po bokach też kurde 76, tu 63 mm. No naprawdę, żeby na tym 2.7 to musi jakieś potężne działo nas rozwalić. I nie wiem, czy to jest tak jak na przykład ze Szturm Tigerem, że jak trafimy tutaj w lufę, to czy nie wybuchamy, nie eksploduje nam amunicja. Możliwe, że tak, bo ta lufa jest wielka i pewnie też będziemy eksplodowali w powietrze, ale nie wiem, nie wiem. Czołg jako tako się nawet tam rusza, tragiczny wsteczny, ale to już takie pierdoły, to jest zabawka, lecimy do gry. Port Noworosyjsk, no to już będzie git chyba mapa dla tego czołgu, są jakieś tu zabudowania. <laughs> Jak to leci ten kubeł na śmieci? <laughs> Boże. Uuu, to jest duże działo? Chociaż nie. Dawaj. Ile tam może być? Tyle? Aj, troszkę więcej. Prawie, prawie. Oj, niżej działo daj. O, mamy go. Dobra. Lecimy dalej. Ja prawie trafiłem go. O! Dobra. To jest groźne działo. No dobra, nie strzela nawet do mnie. Ile tam jest? Uuu. Tam było 170, a do ciebie ile będzie? Tyle. Tak jest! <laughs> Mamy go. O. <laughs> Dobra, to granat dymny. Ja mam tragiczną załogę, nie gram w ogóle Wielką Brytanią. Tak więc długo, długo będzie trwała naprawa. To może na plecy wjedziemy, bo tak objechałem ten punkt A. Tutaj mam gości. Ale jadą. Oho. Ile tu jest? Dla pewności. 40 metrów. Tu było 40, to tu będę na 30 bił do nich, jak tu będą. Haha, mamy kolejnego. Tu jeszcze ktoś jest.
O nie, bomba. A to widzi ich, dobra. Oj, oj, oj. Dobra. Trzeba oddać strzał. Tak jest. Oj, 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 to jest duże działo. O, będą mi w działo próbować strzelić. Dobra. Wolę na Shermana się obrócić. <laughs> Mamy Shermana. No dobrze, mamy tyle tych granatów dymnych. Prawda, zarąbiście, dobra. Nie wiem, ile tam może być. W ogóle doleci. Żeby mi w działo nie strzelił. Ile tu będzie? Tyle? Tak jest, kurde. 6 fragów, nie no. O. Kolejny. Dobra. Ma jakoś 30 metrów. Haha. Tak jest. Dobra, ile tam? Dobra, jak się nie ruszy, to go rozwalę. To 50, dobra, to doleci. A, już go chyba nie ma. Uuu. Rozwalili go? Tak. Oj, za wysoko. Tu jest na blisko w sumie. Strzelanie. Zaraz działo mi się rozwali. Tam jest strzał na... A, tak 120. No, prawie. O, pardon.
<laughs> O, leci. A, chłopiec za blisko. Uwaga. Tak jest. O, i poszło mi ciało. Dobra, to się naprawmy. Ale słuchajcie, 8 fragów tym czołgiem. Myślę, że to jest dobry wynik. <laughs> W ogóle, <laughs> jak to wygląda, rozwalone działo. No i chyba tyle. Te rundy, bo już na spawna żeśmy wjechali porządnie. Mogę do ciebie strzelać? To nie. O, już tyle. 8 fragów. Myślę, że tym czołgiem to jest fajny wynik. Port przeładunkowy to jest okej mapa. W sumie git, dużo zabudowań. Jak na takiego Churchilla może być. Tylko że full up tier gramy. No, tak więc normalny w czołgu jest Gun Carrier, Kawuk i Crusader. I to tyle. Reszta to Churchill Avre. O kurde, jest duże działo. Lecimy jeszcze raz. No właśnie największym zagrożeniem to Panzer F2, Panzer 3G. No te czołgi. 3G, 4G. No właśnie to jest najgorsze uczucie. Chłop jest 200 metrów od ciebie, a ty masz zasięg na 160 metrów. I ten pocisk leci kilka sekund. To jest strasznie duże działo. Działo nowego mu rozpaliłem. Ja jestem w stanie, żeby mój pocisk w ogóle tam doleciał. Nie. O, szybko w dół. Dobra, mamy go. Coś tu jeszcze po prawej do mnie będzie strzelać. O! O chłopie. No jak to zwaliliśmy we dwójkę. Myślałem, że jest bliżej. Ajajaj. O no. O nie. Zwali nas? No raczej tak. A, mamy go.
I tutaj na blisko ktoś jest. A, mamy go, ale on ma moją lufę. Niedobrze. Niedobrze. Bardzo niedobrze. A, wyzwali mnie, chyba że... Dawaj go, dawaj go. Tak jest. O, przeładowanie to teraz w ogóle pewnie z 40 sekund będzie trwało mi. Thank you. Tak jest, pięknie. Bomby. No i pięknie. Ja, za blisko. Centymetry. Ajajaj. Nieciekawie to wygląda. O, dobra. Ale trzy fragi, git. Może być.